Witajcie z powrotem w tęczowym ranczu. W tym filmiku jest trochę inny, ale niedługo będzie taki film, ale ten będzie oprowadzenie po mojej stajni i no, by było lepiej, jeśli byście obejrzeli do końca, no bo bardzo przemeblowałam moją stajnię i wydaje mi się, że dużo lepiej wygląda, więc no, więc zacznijmy film. Zacznijmy od ujeżdżalni, albo no, wydaje mi się, że to tak się nazywa. Więc jest koło stajni. Tutaj mamy Rico. I tutaj Lisa ma swój trening na swoim koniu Apollo. I tu, no, i jest dosyć nowy, więc musi z nim praktykować. Te takie małe jego bandaże jakby zrobiłam, więc no, są domowo robione. Tak samo jak ten skok. Jestem bardzo dumna z niego, bo stoi. I no. Tutaj w następnym boksie mamy Everest. Czekaj, widać tylko jej pupę. Może będzie widać ją bardziej. O, no, czekaj. No, tutaj jest Everest, tam. Ten koń z kropkami to jest Everest. Jeszcze nie umie, jeszcze nikt na niej nie jeździł, no bo jest dosyć dzika. Ale to jest koń też Lisy, więc Lisa ma dwa konie. I no, tutaj mamy Amelię, która bardzo się cieszy, że będą skakać. I mamy tu tego pięknego kwiatka, który zostałam i dodaję bardzo dużo i wygląda to tak z daleka, ale no, bym chciała dodać takie małe może kwiatuszki gdzieś tutaj, żeby było bardziej domowo, ale no, jeszcze muszę popracować nad tym. No. Więc tutaj trzymają ich całe jedzenie, wiadra i jakieś tam ziarna. Tutaj mamy hej hej i ta gęś. Jeszcze nie wiem, jak ją nazwać, więc może jak macie jakieś dobre, fajne imię, to w komentarzach można napisać, ale tak czy siak tutaj mamy owoce i takie rzeczy. I tu mamy takie inne Pierdółki, ale tak naprawdę to użyłam to miejsce, no bo to jest doniczka. Taki stojak na doniczkę, ale bardzo fajnie wygląda też jako miejsce do trzymania jedzenia dla koni i takie rzeczy. I właśnie to jest bardzo blisko do ujeżdżalni i takie rzeczy, więc no to bardzo fajne. Następnie koło stajni mamy tą wannę. Kiedyś była gdzieś za stajnią, ale zdecydowałam, że może być tutaj bardziej na widoku, bo teraz więcej ludzi korzysta z tego. Tak samo jak teraz Mia myje swojego konia Muffin, który tutaj jest. I tu mają takie małe, to jakieś coś chyba, znaczy ja mówię, że to jest takie coś, żeby koń było łatwiej go rozczesać, ale no tutaj mamy takie, tu mamy wiewiórkę na tym pieńku, no i no. I no to jest bardzo blisko stajni i po prostu to jakby w sam raz jest, więc przejdźmy dalej. Tu mamy Natalię, która patrzy, jak pieski jedzą, bo je nakarmiła. I mamy bardzo dużo piesków. Wszystkie są tutaj, jeden jest chyba tutaj, no. Tu mamy jedne, jeszcze tutaj jeszcze taki maluch. I no, nie widać nawet misek, ale jak opcji. Więc to jest nasz jedyny kot, Nela. Natalia, ups, Natalia sobie pójdzie spać na chwilę. Tutaj mamy Bailey. To taki, już mam go, to był taki jeden z moich pierwszych psów, które zostałam. Molly tutaj, jak widać po nosku, jest dosyć stara i takie rzeczy. Oj, momencik, sorry Molly. Tutaj ma taki dosyć zadrapany nos. Ups, moje palce. No, ma tutaj dosyć zadrapany nos, ale jest okej, no bo jest po prostu psem, a psy biegają. Mamy naszego najnowszego szczeniaczka, Brownie, i no to jest Elmirki pies i jest bardzo słodki. Wydaje mi się, że to on. Nie, no. Tu mamy naszego największego psa, Kącik. No, tu mamy Nanę, nasze border collie, Koton i nie wiem, jaka to rasa, ale jest mały. Tu mamy Lemon, który jest jakimś tam pudlem. I tutaj jest nareszcie widać ich jedzenie, więc nie będę im przeszkadzać, no bo jakby im przeszkodziłam już, ale no. Przejdźmy dalej, żeby im nie przeszkadzać. I ostrości. O.
Więc pomyślałam, że fajnie by było pokazać stajnię od środka, nawet jak to jest dosyć popularna stajnia, no bo można ją wszędzie kupić. Ale no, tak moja wygląda. Pewnie każda tak samo wygląda, ale jest okej. Więc tutaj to jest box Muffin, ta, która jest w wannie. To jest box Apollo, ten na treningu. I tu mamy no, jakąś tam no i no tutaj mają więcej pudełek na szczotki, a tu mamy taki mały koszyk piknikowy, który należy do Anesi i ma takie różne małe takie kubeczki i talerzyki. No. Tu mamy Everest z bliska i ona teraz se je jabłka i no, jest dosyć duża, więc potrzebowała duży box i ona na razie nie ma własnego siodła, więc no, tu mamy Rico, on wygląda do Apollo i patrz, jak mu idzie przez skok i też ma jabłka, każdy ma jabłka tak naprawdę i no, i tu mamy jego siodło. Rico to jest koń Markusa i no, pewnie nie wiecie, kto to Markus. Jak wiecie, to jesteście bardzo spostrzegawci, ale na pewno nie jest łatwo, no bo na razie nie grał tak dużo, więc no, tak wygląda moja stajnia. Tu mamy pole, gdzie jest większość, znaczy reszta koni. Mają też jabłka i tutaj zmieniłam temu człowieczkowi imię na Pin, no bo nie umiałam zapamiętać jego starego imienia. Na pewno gdzieś tam jest, ale jakoś nie chce mi się zapamiętywać innego imiona, więc chyba miał na imię Adam, ale teraz ma na imię Pin, więc no. Pin właśnie daje koniom ich siano poranne. Tu mamy fikus i wszystkie konie tak naprawdę czekają na siano, ale no tutaj mają ich daszek i taki, żeby nie napadało na głowę. Mają domowo robione kocyki, które stworzyłam własnoręcznie. I no wszystkie konie, reszta koni zazwyczaj by była w środku, ale już prawie dokończyłam moją inną stajnię, więc one wszystkie będą miały swoje miejsce w niej. I koło pola mamy takie małe Rzeczy na siodła i takie. To należy do Fikusa i Anesi, bo Fikus pociąga jakieś tam karety i takie rzeczy, więc to jest jego cały sprzęt. A tu są zapasowe siodła. Więc z tych siodeł należy do Fifi, tego konika z tyłu, tego małego kucyka białego. I koło pola też z drugiej strony mamy siana. Mamy bardzo dużo sian i dobrze, że konie jeszcze nie odkryły, że można je zjeść, więc no, więc dobrze, że jeszcze tu są. I no, to wszystko z pola. Tutaj mamy siodlarnię. Na razie nikogo tu nie ma i nie ma za dużo siodeł, no bo no tutaj każdy ma obsuwaną szafkę. I to jest Muffin rzeczy, więc Muffin ma najwięcej rzeczy. I siodło spadło. Wszystko spadło. Za chwilę to naprawię. I no, tu są światełka, które muszę poprawić, bo są na taśmie i odpada taśma. Więc, ale bardzo ładnie wygląda w nocy, więc no. I mamy tu takie małe zasłonki i takie rzeczy, więc bardzo słodkie. Ale nikogo na razie tam nie ma, no bo wszyscy są na dworze, bo jest bardzo fajny dzień, więc no. Tu mamy Elmirkę, która, jak mówiłam w jednym z moich filmików, zaprzyjaźniła się z Anesi i wożą teraz naszą małą świnkę Korę w ich małym koszyku. I no, są najlepszymi przyjaciółkami i po prostu lubią ze sobą spędzać czas, więc to bardzo miło. I by wzięły ich pieski, ale jedzą, więc nie chciałem im przeszkadzać, więc to bardzo miło z ich strony. Tu mamy Bogdana, który jedzie właśnie na przejażdżkę na swoim koniu Oreo. I to jest jeden z moich też najnowszych koni. I no, Bogdan dawno nie miał konia, na którym jeździł, no bo miał zepsute siodło i to jest nowe siodło. Więc no, oni niech jadą na swoją przygodę życia. Tu mamy małe pole na naszych źrebaków. Miały imiona, ale zapomniałam je, więc no. Każdy ma swoje jabłka, a Hania tutaj po prostu robi, żeby czuły się jak w domu. I bardzo podoba mi się ten źrebaszek, no bo po pierwsze to mój pierwszy biały źrebak i po drugie ma takie fajne małe dodatki w ogonie i grzywie, więc to bardzo miło. Ten konik przyszedł z tym vanem Więc no, też się zadowala. Tutaj mają bardzo fajne krzaczki, które robią, żeby wyglądało może bardziej trochę realistycznie. I tutaj mamy nasz parking z wszystkimi przyczepami, samochodami i takie rzeczy. To jest samochód z weterynarzem, który jest tak naprawdę weterynarzem. Znaczy, co ja mówię? Jakoś mieszają mi się dzisiaj słowa, więc no, nie robię tego specjalnie. To jest samochód dla <gasps> jeden z weterynarzy albo coś takiego. I tak wygląda w środku i wygląda bardzo słodko. I wszystko się przewróciło, więc to trochę niemiło, ale no, tutaj mają takie siedzenia. I bardzo wyglądają wygodnie, ale są plastikowe, więc nie są za wygodne, ale no, resztę samochodów pewnie znacie, jak oglądaliście już mój kanał, no bo one dużo służą. Tutaj mamy takie małe miejsce dla właśnie tej przyczepy dla fikusa, a tutaj mamy nasze krzaki. Więc no. I tutaj mamy naszą piękną Dolly, która teraz jest wprowadzana do weterynarza i chyba to dlatego, no bo miała jakieś tam, kopnęła kogoś w polu i koń wtedy z nią kopnął, więc musi mieć sprawdzenie. Więc powodzenia, Dolly. I no, jeśli byście się zastanawiali, co to za dom też, to jest, gdzie wkładam wszystkie moje innych ludzi do środka, więc oni śpią, więc no. O, ta też musi tam wejść, bo też zasnęła. Ale no, chociaż nie, jest lepiej niż spać na podłodze, więc śpią tam wszyscy razem, ciepło będzie. I no, sama pomalowałam, więc to chociaż coś. I no. I jeszcze... Ole, włosy. Myślałam, że odkurzałam. Okej, tutaj mamy szczotkę. Powinny być tu jakieś inne rzeczy, ale jest szczotka. Tutaj mamy małą budę dla psów z poduszką w środku. Tu mamy jakiś koszyk z tym czymś. I no to chyba wszystko. Więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmu. Pa!